Witam serdecznie, z tej strony Wirus. Będzie to w sumie pierwsza recenzja wideo. Przepraszam z góry za jakość, bo jeszcze nie dorobiłem się porządnej kamery, więc wspomagam się aparatem. A więc proszę o wyrozumiałość. Chciałem przedstawić dzisiaj w sumie jeden z wspaniałych telefonów, jak uważam, a mało znany w Europie. Wiele ludzi może nie wie, że jednym z telefonów, na którym działa najnowszy system Windows Phone 7 jest Samsung Focus, który wyszedł niestety tylko na rynek amerykański. Jak widzimy, mój ma logo AT&T. No, budowa tego telefonu, co mogę nim powiedzieć, no. Jak widać, jak każdy z Windowsów, no, tylnia obudowa, zwykły plastik, nic w sumie szczególnego. Powiem szczerze, że troszkę gorszej jakości plastik jest niż w telefonie z Androidem, czyli Galaxy S. Wymiary tych telefonów są bardzo, bardzo podobne. Powiedziałbym, że nawet jakby położyć dwa obok siebie, to ktoś by powiedział, że to jest telefon z Androidem, ale no, logo z tyłu widać, dość jasno mówi, jaki system mam do czynienia w tym telefonie. Mamy tutaj aparat 5 megapikseli z autofokusem, z diodą doświetlającą LED, głośnik bardzo dobrej jakości, powiem szczerze, jak na telefony z Windows Phone 7 to no, przebija chyba wszystkie, bo miałem kilka, miałem Logica L900, miałem i Samsunga Omni 7 i miałem HTC Mozarta, słynnego muzycznego rzekomo, ale powiem szczerze, że no głośnik podstawa naprawdę. No i jeszcze jedną ważną rzeczą, która akurat jest dla mnie, pracuję w takim miejscu, gdzie zasięg jest bardzo kiepski. Z reguły w sieci Play mam jedną kreskę w większości telefonach. A o dziwo w Samsungu Focus nie ma problemu z zasięgiem. Jest nawet więcej niż dwie kreski. Wszystko działa idealnie. Jak widać, smugi są. To jest chyba nieuniknione w każdym z tych telefonów. Mamy czujnik oświetlenia. Kamery z przodu niestety nie mamy. Mamy głośniczek. Jakość rozmów jest też rewelacyjna. Ekran może z tego nie widać, ale jest taki, te ramki są jakby troszkę wyższe niż ekran. To chyba dlatego, żeby chronić to przed upadkiem. I powiem szczerze, że no mój telefon akurat przeżył upadek. To dość wysoki. Widać, mamy tutaj takie zadarcie, przeżył, nic mu się nie stało, działa, więc jest ok. Teraz przejdźmy może do do menu telefonu. Mamy tutaj ekran, który startowy, czy jak to tam kto woli. Mamy słynne kafeleczki, menu główne, które jest w każdym telefonie z Windows Phone 7 identyczne. Telefon ma najnowszy soft, czyli Mango. Telefon w sumie naprawdę działa bardzo szybko, moim zdaniem. Moim zdaniem na przykład włączmy sobie jakąś stronę internetową, tu mam akurat stronę pogody, ale włączmy sobie na przykład WP.pl. Strona się ładuje. Mamy oczywiście tryb mobilny, który tak nienawidzę w telefonach dotykowych, no ale trzeba uszanować, że twórcy stron internetowych dbają o nas. Ale mamy tu na przykład, o, możemy sobie zbliżyć. Nie ma jakichś opóźnień, naprawdę powiem szczerze, że właśnie mnie Windows Phone, ten system cały Windows Phone 7 zainspirował tym, że on jest nie dość, że taki prosty, intuicyjny jak praktycznie iOS, to jeszcze na dodatek jest taki żwawy jak iOS i w sumie minimalistyczny soft, czyli oprogramowanie, wygląd i te działanie, które jest naprawdę rewelacyjne, więc co tu dużo mówić. No, telefon naprawdę działa dość szybko. Naprawdę szybko działa i polecam każdemu. Ten mało znany u nas telefon w sumie. Bo on, no, o dziwo działa u nas, działa w normalnych systemach GSM i 3G. Nie ma z tym jakiegoś wielkiego problemu, nie różni się niczym. Tani jest, bo ja go akurat kupiłem bardzo tanio za 700 zł u nas z Polski.